Cześć, witam Was serdecznie. Mój pies też tu jest, jakbyście <laughs> chcieli wiedzieć, ile on daje radości. No właśnie, Pianka, właśnie, tak. Witam Was, słuchajcie. Dzisiaj Wam powiem, jak robić rafiowe miksy torebkowe. <laughs> To jest mega, mega duża torba z rafii i z włóczek z kolekcji Magicloop Sparkling Yarns. To jest najnowszy hit modowy. W Polsce jeszcze tego nie ma. My pokazujemy te włóczki pierwsi. Myślę, że najpierw nauczymy się tych włóczek na torbach, a potem pójdziemy w swetry, co? Co wy na to? Ja we Włoszech widziałam już dziewczyny chodzące w takich swetrach. U nas to chyba jest za dużo tego dobrego. Na razie chyba to się nie przyjmie. Nie wiem, co myślicie? No ja na razie zrobiłam torbę, a za jakiś czas myślę, że i w swetrach pojawią się takie wspaniałe, błyszczące włóczki frędzlowe. Co nie, Pianka? Pojawią się? Pojawią się? Pojawią się, jak myślisz? <laughs> Myślę, że tak. Zaczniemy sobie od czarnej rafii Magicloop, połączonej z tymi włóczkami w kolorze srebrnym. Tutaj jest, słuchajcie, włóczka Party Silver. Tutaj do rafii dołączony jest Show Light Silver. Tutaj to jest taki y, grafit, tak naprawdę. Dark Silver się nazywa ta włóczka. Y, tutaj mamy jeszcze włóczkę, której nie mam, ale to też jest Party w kolorze y, Dark Silver. Ona jest troszkę ciemniejsza tutaj, tak? Widzicie? Tutaj jest y, y, troszkę jaśniejsza, tutaj ciemniejsza. Tutaj ten kwadrat to jest włóczka Techno. Ja to zrobiłam, słuchajcie, tą pierwszą torbę po prostu z resztek włóczek, które miałam w domu, tutaj, które miałam, wzięłam sobie z ciekawości po e, nawijaniu i e, takie mi fajne coś wyszło. Jeszcze można połączyć czarną rafię, e, zobaczcie, z tą włóczką. To jest włóczka Celebrity Black. Albo jeszcze bardzo, albo jeszcze, o, to jest fajna miedziana, też Celebrity, ale taki miedziano-czarny. E, Można połączyć z tą, i zaraz Wam pokażę kwadraty, to jest Show Color Black, e, albo z włóczką, e, to jest włóczka Influencer. To jest taki fajny, e, fajna struktura, taki, takich jakby przyklejonych e, malutkich chrupków. Tak to wygląda. I teraz pokażę Wam na przykład kwadraty tego typu. To jest właśnie czarna rafia połączona, nie ma jej w tej torbie, ale tutaj jest czarna rafia połączona z Celebrity Black. Fajnie będzie wyglądać też z tym. To jest czarna rafia połączona z Show Black. Wygląda super. Tutaj mamy czarną rafię połączoną z Party Black. Wygląda odlotowo. Tu jeszcze jeden taki kwadracik. Teraz czarna rafia połączona z, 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 z Show Copper, z miedzianym. A, zobaczcie, widziałam, zna, znalazł się taki też. <laughs> To jest e, włóczka Show, e, Show Silver i Show e, Light Silver. Jest różnica, tak? E, no kolejny kwadracik, który tutaj mamy, to jest taki kwadracik, a nie mogę znaleźć włóczki techno w kolorze złotym. To po prostu jest taka, taka włóczka jak ta, ale ma te wypustki złote. Mo, jeszcze jeden mam taki kwadracik. Mam trochę tych kwadratów, mam, nie martwcie się. Tutaj dwa w połączeniu z włóczką Party Gold. Jest taka mięciutka, ona się nadaje na swetry moim zdaniem, tak? I teraz jeszcze można połączyć z Show Gold, ale on jest taki bardziej żółty, to jest bardziej miedziany kolor, tak? Dlatego też to z tym być może zrobię takie dno do tego połączenia. Jeszcze zobaczę. Bardzo fajna też jest złota, ale żółta, czyli ona będzie pasować taki złoto-żółty do tej Show Gold. To jest włóczka Influencer. I, i ja już z tą włóczką Influencer podjęłam pierwsze próby połączeń. Zaraz Wam pokażę. Mam takie kwadraty cztery, a piąty na ukończeniu. To jest rafia słomka ciemna i Influencer złoty. A jest jeszcze czarny, tak? Do połączenia ze, ze, z czarną rafią na przykład. Tutaj jeszcze, słuchajcie, bardzo fajnym e, pomysłem jest połączenie z Cin Cin numer sto trzydzieści osiem. Tutaj mam trochę miksu włóczkowego, który zrobiła moja pianka, nie nierozplątanego miksu. To jest Queen w kolorze gold, tak, złota. Zastanawiam się, co z tym zrobić, bo rozplątać tego nie idzie. I, i co ja jeszcze mogłabym Wam zaproponować? Na przykład, nie mam takiego, takiej próbki jeszcze, ale jasna rafia z tym, ze złotem, biała rafia, jasna słomka, to jest biała ze złotem. Jakoś na ten rok postanowiłam iść w takie kolory rafii, mimo że różnych multikolorów, już dwie torebki z tego zrobiłam i różnych kolorów mamy bardzo dużo, ale idę w to i w te wszystkie świecidełka. No dobra, teraz Wam pokażę, jak taką torbę zrobić, co ja zamierzam z tych kwadratów zrobić, do czego one mi są potrzebne.